Witam w kolejnym odcinku Resident Evil 2. Tam tyran mnie goni. Tak, ja spanikowałem i siedzę na pauzie. <laughs> Już drugą minutę. Tak, nagranie do tej pory się nagrywa. Także super. Mam nadzieję, że to się nie zmieni i nagle komputer się nie rozmyśli. Tak, tu w tle może słychać pralkę, ale staram się to jakoś wyciszyć, te szumy. Także lecimy dalej. Totalnie nie mam planu. Ten mi podgryza kostki, a ja muszę coś gdzieś biegać, także super fajnie i jedziemy dalej, nie? Niby coś wszystko, niby pozbierane, a powiem niby pozbierane, ale coś tam jeszcze jest do zbierania. A tu na przykład ciemnia cały czas. I te klucze. Czyli jeszcze będę później. Tu, o, tu na przykład biuro komendanta w ogóle. Odcięte w ogóle tu, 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 pokoik, tu pokój Stars, pralnia, biblioteka, hall, tu. Tutaj mógłbym przejść do tego biura Stars. Bo tu zebrałem tą szkatułkę, a w tej szkatułce jest odznaka ich. Tak, wiem, bo wczoraj nagrywałem i się nie zapisało. I doszłem do ścieków, do kanałów. Poznaliśmy krokodyla. No ale się nie zapisało i muszę jeszcze raz nagrywać. Dobra. Dołem, górą. Górą muszę iść. Gościu to też ten tyran, on się lubi pojawiać tak z dupy. Był na górze, a tutaj żeśmy uciekali i tak prosto na twarz nam wyszedł w poprzednim odcinku. To się zdziwiłem, nie? Bo jakby słychać za nami, to powinien być za nami, a nie przed.
I tego tutaj nie lubię, bo tutaj jest ten lizacz gdzieś. Ja go po prostu tak o zostawiłem. A też nie chcę tutaj biegać. No, słychać gościa, dreptał mi będzie po nogach. Tego co... Nie wziąłem klejnotu. Nie wziąłem klejnotu. Czyli jeszcze raz będziemy musieli iść, biec na niego, minąć go. Taka zabawa w kotka i myszkę. Słyszałem lizacza tam warczył z tyłu. Oby tutaj mi nie wyszedł, nie? A więc to biegać to jest. Ciekawe, czy jak jesteśmy cicho, on dalej wie, gdzie my jesteśmy, czy nie. <clears throat> No chodzi mi o tyrana. No bo o, teraz na przykład biegniemy czy coś, ale jak jesteśmy gdzieś daleko, no nie, no gdzie ty, gościu, co ty na skrótów sobie robisz, ty? Ja tak na skrótów nie biegam jak ty. No, no, kondrala, dobra, już go mamy na plecach chyba. No. Dobra, czekaj, ja tylko klejnocika wezmę. No i to odłożymy, to odłożymy, to odłożymy. No. Nie wiem. To wyjmiemy i to wyjmiemy. To jest nam potrzebne. Jakby to powiedzieć. No i użyjemy. I szkatułka. <clears throat> No i fajnie. Dobra, i tu mam, no to od razu użyjemy. Wyskoczyły nam od razu te części. A to będzie.
To ziółko, ziółko. Panek zostawimy. Flashbang. Wyposaż. On tym używanym nożem. W razie co wbił. To nie, te boje to i tak idą jak woda. Nie będę zapisywał, to i tak zaraz nie będzie gryzł. Też taki kawałek przebiegłem, a musiałem się cofnąć, żeby wziąć ten klejnot, odblokować, ale skleroza ma swoją cenę, nie? Mówi. Mam nadzieję, że wejdę bez bicia żadnego. Tego lizacza na przykład. Lubi tak. Już usłyszał nas. Zaraz odpali, to no jest na suficie. I tak. Wejdę do pokoju, ale już będę miał problem z wyjściem. Lizacz wszedł na, jak to się mówi, no po co, po co, po co, po co? Za szybko myślisz, Patryk. Pierwszy tu komputer. Przecież ten tyran nie może wejść tutaj do pokoju. No, w końcu jakaś taka broń. Też tak, nie wiem, czy używanie tej broni. Zmień i czekaj, no i przepisamy ją. Klucz, to daj, damy ją pod trójkę. Nie wiem, czy ona jest taka OP, czy nie. Pistolet, strzelba. A to tu użytkowe jednorazówki. Naboje, granat. Te kostki to też wyjdzie. To schowamy na chwilę. To schowamy do do skrzynki. Tak, nie wiem, czy ktoś będzie to czytał. Ogólnie ten Jill, że Claire może ją szukać.
Hello, tyran. Coś. Hello, nie, bo nie. Tak, wiem, słyszę cię po prawej stronie. Nawet nie chcę się na ciebie patrzeć, bo cię słyszę. Jak cię słyszę, to po co tam się rozglądać? Tak. Taki warczący silnik jesteś. Tak, tylko tu biegam, a tu gdzieś jeszcze lizacz był kiedyś. W poprzednich odcinkach nawet się gdzieś tutaj na niego napatoczyłem. Drygnęło mi ręka, tak usłyszałem go. On tam jest dalej. Dobra. Zapiszemy. Granata to przechowamy. Bronie. Coraz mniej miejsca, tu jeszcze dwie te kolumny by mi było potrzeba. Żeby to jakoś normalnie. Granata nie wiem, czy chować, czy nie. A i schowamy, bo to raczej bossem tak szybko nie będziemy walczyć, bo to nie wiem, kiedy ja z nim walczyłem jakiś czas temu, ale trochę już minęło. Połączymy. Oj. Tylko nie wiem też, czy dobrze robię. Czy tak. Daj to jedna roślinka tam w razie dwóch. Łączę to wszystko. No tutaj cały czas ta zlewnia mi tu wyskakuje, że jest coś do odblokowania, ale... Dobra, to. Kończymy tutaj w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Także trzymajcie się i do zobaczenia.